Cześć, witam was bardzo serdecznie i gorąco, z tej strony MrDraco, to jest oczywiście Limbo, kolejny już tam odcinek. I co dzisiaj? Dzisiaj na pewno <laughs> uciekniemy przed tym śmiesznym tam, wiecie, glutkiem, tą glistką, bo już wiem jak. No, to teraz na nas kapnęło, ta glistka, robaczek nam wchodzi do mózgu, a my zaraz się tutaj wypalimy i odwrócimy się w drugą stronę. No, dobrze. Nasz Ferdynand teraz tam sobie idzie, więc ja teraz będę musiał jakoś hmm, naprawić to, żeby coś zjadło nam tą glistkę. Chyba pamiętam nawet jak. Okej, uważaj, no idź, ostrożnie. No i hopa. Dobrze, bardzo dobrze. Czekajcie, nie, teraz ta glistka nas jeszcze nie zje, bo jesteśmy za niscy w sumie. Tak chyba. Czekajcie, dobra, to nas teraz wypali. Odwracaj się. Dobra, teraz pomogę ci troszeczkę biec, żeby to było szybciej, sprawniej i w ogóle miało ręce i nogi. Oj, zjadło. Juhu, nie mamy robaczka, glistki, czy jak zwał, tak zwał. Dobra, biegnij. Ups, uważaj na główkę, bo szkoda jej. I dobrze, możemy udać się teraz dalej. Tutaj widzę jakąś już dźwignię, jakiś wichajsterek, no. Uuu, siły nie masz. Trzeba troszeczkę pojeść, no nie? Idźmy dalej. Um, jesteśmy w jakiejś fabryce. Żaba! Żaba! Chodź, chodź, ropuszko, no chodź tutaj do mnie. No, mm, złaź stąd, Ferdek. No, nie możesz kusnąć, szkoda. Ej, ja chcę tą żabkę. Dobra, może ta żabka musi sobie tu zostać, nie wiem. Zobaczymy dalej. Um, widzę rury, widzę sznurek. Poczekajcie, pobujamy się, a co tam? Zrobimy sobie buju buju i ojej, ojej. Wpadłem gdzieś. Tu w ogóle widzę wodę, więc chyba już wiem nawet co trzeba zrobić. Poczekajcie, tą kołdę sobie tu wezmę. Dobrze. Oj. Dobra. Masz długie, rozciągnięte łapki, więc... Nie działa? Myślałem, że tak trzeba zrobić, więc... Może ta żaba coś tam musi, albo tamten pierwszy wichajsterek, bo... Nie wiem, zaraz zobaczymy. Jeszcze te glutki tutaj. <gasps> O, to się dynda w ogóle. Trampolina? Hopa, hopa, hopa. O, i widzicie? Ta żabka tutaj, chodź. Ech, nie. Jeszcze raz, Ferdek. Skakuj. Dobrze. Ładne masz te łapki, takie rozciągnięte. No i hopa. <gasps> Teraz cię złapię, złapię cię, złapię cię, złapię cię, złapię cię, ale nie uciekaj ode mnie. Mała. Fajnie. Teraz nie wyjdziesz. I co teraz zrobimy? Tam się kręcisz niby, poczekaj. Ty prąd tworzysz, czy co ty robisz? A, teraz deszcz będzie padał. O, <laughs> właśnie, zgadłem sobie. Dobra, skoro tak, no to idziemy dalej. Bo po co przedłużać? Jeszcze możemy się w sumie popatrzeć na te glutki, tylko żeby nam na łeb nie spadły. Są chyba jakieś grzybki tak w ogóle, ale nie powiem, co to mi przypomina. Hmm, co teraz? Teraz tutaj widzę woda leci, ale... Aha, czyli trzeba pobujać troszeczkę na tym sznureczku. To znaczy nie trzeba się bujać, ale wiecie, że ja muszę się dorwać do tego.
Buju, buju. Tylko w główkę się nie uderz, bo to będzie przykre. Dobra, chyba już ta kłoda nam wystarczy, żebyśmy mogli... Ojejku, na dno poszedłeś. I bąbelki też. Hmm, bąka chyba puściłeś. O, deszcz pada, bo już myślałem, że tą żabę jeszcze raz będę musiał tam zaganiać do tego kołowrotka dla chomika. W sumie takie nielogiczne to, no bo jak taka malutka, malutka, malutka żabka mogłaby tak, wiecie, takie wielkie koło rozpędzić. Jakąś mysz mógł dać albo ewentualnie jakiegoś wielkiego szczura. Ech, zepsułem. Spadaj. Zapomniałem naprawić to. Pomożemy? Będziemy teraz jak ten. Eee, kurczę, kto wybudował arkę? Noe. Będziemy jak Noe. Bum. Nie, nie, skacz, skacz, uratuję ci życie, no. Dobra, przepraszam za to, że musiałeś tyle wody się, wiesz, nawciągać. Tutaj? Dobra, masz długie rozciągnięte łapki, właśnie. To pierwsze było głupie z mojej strony. Woda się leje, bardzo dobrze. Ferdek się buja, bynajmniej uczy. Szybciej woda się lej. Dobrze. Już, skacz, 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 skacz. Obyś teraz nie wpadł do wody, dobra, ojej. Dobra, te twoje długie y, rączki nam pomogły. Co my tutaj mamy? Widzę jakieś w ogóle mokradła w deseczkach. Czekajcie, chcę dźgnąć. Jesteśmy na jakichś mokradłach, nad jakimś stawem, tak mi się wydaje. Bo tam w tle coś widzę. Tam jest, nie wiem, nawet są jakieś deski. Powiedzmy, że statek się rozbił i my jesteśmy tutaj właśnie nad tą jakąś wodą. Wow, mrocznie się zaczyna robić. O, co tu mamy? Jakieś, nie uważaj, bo tu bagno. Tam w ogóle widzę chyba jakiś statek, ewentualnie tratwę. Poczekajcie, zaraz to trzeba jakoś um, zrobić. Okej. Nie, to składa i robi taki ładny nam cień, że tylko oczki widzę. I woda. To znaczy, wiecie, kapię sobie z tego. What? Um, skrzyneczka. Dobrze, tylko teraz mi woda utrudnia tutaj nasze zadania. Nie, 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 ty masz iść. Szkoda, że szybciej nie da się tego pchać. A spacją coś robi? Nic się nie robi spacją. Dobrze, sobie tu będziesz stała. Skrzyneczką. Albo tutaj jeszcze, albo dobra. O, są szczątki. Nie chcę was. Okej, co my teraz tu chcemy zrobić? Um, tu widzę w ogóle wodę. Dobra. <gasps> Nie! O nie, utopiłem się. No jaka szkoda w ogóle, co to ma być? Dobra, łap tą skrzyneczkę. O, dobrze, muszę ją ciągnąć, no bo trochę głupio było, jakbyś nie mógł jej ciągnąć, tak? Ale chyba trzeba tak to zrobić, jak zrobiłem wcześniej, więc skrzyneczkę zostawiamy sobie tutaj. Ej, tam, ej, tam, ej, tam, tu sobie. Nie. Za bardzo. O, tak, dziękuję. Do wody chlust na górę. Tylko żebym teraz się nie utopił, bo jak się utopię, to naprawdę będzie niedobrze.
Mm, a jak ja mam wejść tam na górę? Tam są kolce w ogóle. Fajnie by to wyglądało, jakbym na przykład nadział na jeden z nich. Nie, nóżków w sumie nie połam. Oj, zły chłopak. Szybko, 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 dobrze. I co teraz? Czekam aż... Nie wiem, czy takie coś będzie miało fajne. Ehm, tutaj wiecie, zachowanie. Dobrze, dobrze się zachowuje. Skrzyneczka nie tonie, chyba. Idzie do góry pod wpływem wody, w sumie szybko, ale nie wnikam w to. Kolce. Czy teraz uda nam się wskoczyć na tą drabinę śmierci? Udało się. Co teraz? O, widzę drugą skrzyneczkę, więc obstawiam, że teraz po niej będę skakał szybko, szybko, szybko. I jeszcze troszkę, bo do góry nie pójdzie. Powiedzmy, że pójdzie. I co? Samo mnie wniesie tutaj na... <gasps> Nie, uważaj, bo to tonie jakieś śmiesznie. Śmiesznie tonie. Bum. Bum, dobrze, bo skrzynka jest za ciężka. Tam jest, powiedzmy... O, dobra, chodź szybko, bo... Tu nie będę was zagadywał. Tam jest coś złego. W każdym bądź razie na pewno. Um, co teraz? Tam widzę piłeczkę chyba. Tak, piłeczka tam jest. O co mi po co? Tu jakiś kostka domino. Zaraz mam pomysł. Będziemy strzelać z kuleczki. No, strzelać trzy. Łop! I udało się nam. Co teraz? Mm, złaź, co ty w cyrku jesteś? No, leć tam sobie. Bo ja obstawiam, że teraz muszę poskoczyć po drabinie śmierci, iść na górę, wskoczyć na piłeczkę i z tą piłeczką hen hen może gdzieś tam nas zabierze. O. Ale tu jak ona wyjdzie? Przecież ja nie będę umiał równowagi na niej złapać. Hmm, zaraz się okaże. Czekajcie. O! Widzicie? Ona lata. I przy okazji ja też latam, ale... Takie mało fizyczne to jest, bo to powinno iść na tą stronę. Przecież ja jestem cięższy. Dobra, skacz. Światełko. Lampa od solarium. Nie wnikam. Hmm, co my tutaj teraz mamy? Oj. Czy to straszne. O, woda nam się podnosi. Ale czekajcie, co ja mam tutaj zrobić tak w ogóle, bo ja nie wiem znowu. Znowu się nie przygotowałem. Powiedzmy, że wskoczę, tyle wody wystarczy nam w tym baseniku. Opa, opa. Dobrze. Teraz jak się utopisz, to dostaniesz... O, kolejny wichajster. A ten co robi znowu? Hmm, sprawia, że ja pójdę na dno na pewno. Dobra. Szybko. Uff, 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 dobra. Udało się nam, wow, za pierwszym razem takie doświadczenia. Nieźle, mi się podobało. Oj, to prąd? Oj. Dobra, niech sobie będzie prąd.
Nie, znowu to coś głupiego. Mm, nasrało na mnie i co ja teraz mam zrobić? Będę chodził z tym dziwnym, wiecie, z tą dziwną naroślą. I co te... Utonąłem z glistką na główce. Dobra, jak kto woli. Ale wiecie co, mam pomysł, ta skrzynka w sumie może mi pomoże. Nie! Nie, to mi się też nie podobało. Dobra, pomogę ci. Nie będę skakał, że szybciej sobie utonął. Idź na dno. I tam w ogóle glistka nam chyba odpadła od główki. Aj. Już przynajmniej mogła zjeść sobie kawałek tego muszczka, jeżeli taki smakował. Dobra, i sobie w to. A widzisz, a widzisz? Ja tu mam koncept na to. Oszukamy glizdę może. O, dobra, dobra. No, no posuwaj. Nie chcesz, to nie. Dobrze. Mm, a zapomniałem, że to się odwraca. Dobra. Okej. Tutaj teraz powinno nam to przypalić. Ale co dalej? Tam widziałem drabinę chyba. O, tak śmiesznie biegasz tymi rączkami, prawie jak zombie. Dobra. E, idź na dół. O, tu widzę, że po drabinie na szczęście on sam nie chodzi. Hmm, dobra. Idziemy na górę. Nie, na górę tam są kolce. Tu w ogóle coś chce mnie w główkę uderzyć. Idziemy na dół jednak. Idziemy na dół, bo to jest stanowczo za niebezpieczne dla nas. Dobrze, hycnij sobie tu. Wow. Uważaj, uważaj, uważaj. No i... Mysz. Co ty robisz? Odwalasz takie rzeczy tutaj mi. Hopa. Pod prysznicem. Uważaj. Czekajcie, mam takie pytanie, czy ta woda się podnosi? No niby się podnosi, dobrze. Ale co mi z tego, jak nie mam nic z tego grzybka z główki zjeść? Grzybka. Nie grzybka, tylko robaczka. Takiego wormsika. Dobrze, przypal się. I znowu tutaj odwracanie tej kamerki. Dobrze. Chodźmy na górę. Uważajcie. Pomyję sobie też nóżki. Nie. O, ja żyłem przecież! Ach, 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 ach. To też było takie niechcący. Jeszcze miał siłę ruszać rączkami. Ja zawsze w ciebie wierzyłem, Ferdynandzie. Tylko sobie krzywdy teraz nie zrób. Ale już przynajmniej wiem, co trzeba zrobić. To było takie niechcący, bo chciałem nóżki mu umyć, a umyłem w końcu i główkę. Za bardzo. Dobra, po tej drabinie. Teraz tutaj. Hop, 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 wskakuj, wskakuj, dobrze. Idziemy teraz do przepalarni. Psss. Dobra, możemy wracać tak znowu jak zombiaczek. Hmm, dobrze. Po drabince. Już teraz nóżek nie będziemy. Nie, dobrze było. Ech, nie umiesz skakać nawet. Zły jesteś. Dobra, odwracaj się szybciej, szybciej, bo już nie będziesz mnie denerwował.
Tylko do, dalej pytanie, przecież on nie umie pływać, a teoretycznie poziom wody jak się podniesie, to nie przejdę tam na drugą stronę, tam nad tymi wykałaczkami. Co ja tutaj zrobię? Dobrze. Nie wiem jeszcze. Szybko, szybko. Już teraz nie będę się bawił. Nie będę sobie mył nóżek, ani tym bardziej główki. Idź na górę. Teraz zobaczymy, co tu trzeba zrobić. Hmm. W sumie nic nie widzę. Woda się podnosi. Może to jakoś, nie wiem, odpadnie, czy coś takiego. Zobaczymy zresztą zaraz. No, jeszcze sobie jednak nóżki umyjemy, tylko... A, zobaczcie, tam coś się rusza. To jest chyba ta rura, którą oderwaliśmy. Oczywiście, że to jest rura. A teraz jak wskoczę... Nie, nie będę tutaj tego praktykował, bo chciałem... O, są te zjadaczki, co zjedzą nam nasze grzybki. To też jest dobre. Um, dobra, zjadaczki są od grzybków. Hop, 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 hop. No proszę zjeść. Dziękuję. A teraz co? Nie. Tu woda nam się podnosi, czy nie? Oj, no się podnosi. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Trzeba jakiś zawór może zakręcić, żeby ta woda się skończyła. Dobrze. Jesteśmy w nowej jakiejś lokacji. Chyba. E, widzę drabinki. Może to znowu jakaś fabryczka, czy coś takiego. Ej, jest ciemno, nie widzę tych oczków. Dobrze, są oczka. Opa, opa. Drabinka w tle, znowu większa drabinka w tle, z takich, z której byś spadł i... Łop, dobrze, myślałem, tu w ogóle chyba most był, ale ktoś go derwał, nie wnikam. I znowu mościk. O, nawet dymek leci. Ojej, ojej, ojej. Dobrze złapałeś, masz dobre rączki. I co teraz? Rynna. Ej, nie, nie, nie. Przepraszam bardzo, co ty robisz? Nie kąpałeś się? Było się wykąpać w domu. Kilka odcinków temu, jak za nim tutaj wyszedłeś. Ła, nie! Dobra, ale może przeżyję. A, dobra, masz te nóżki jednak. Bardzo dobra. Wchodź szybciej na górę. Dobra. I w tym samym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Za bardzo lamienia chyba nie było. Więc ja wam teraz dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!